Rozpoczęcie się sezonu grzewczego niestety wiąże się z wzrostem liczby pożarów w budynkach mieszkalnych, ze wzrostem liczby pożarów sadzy i niestety ze wzrostem liczby zdarzeń, gdzie stwierdzamy, że mieliśmy do czynienia z tlenkiem węgla. Także tutaj jednoznacznie początek sezonu grzewczego zawsze dla strażaków jest takim bardziej niestety pracowitym okresem, jeżeli chodzi o pożary w budynkach. My to jednoznacznie wiążemy niestety ze stanem instalacji, jaki często spotykamy w budynkach właśnie, gdzie dochodzi do zagrożenia pożarowego i tutaj wiele rzeczy już możemy zrobić tak prewencyjnie, musimy o tym pamiętać. Mówimy oczywiście o przeglądach obowiązkowych, które powinno się wykonywać. Mówimy o przeglądach kominiarskich, mówimy o tym, żeby chociażby raz w roku specjalista obejrzał nasz piec pod kątem szczelności działania wszystkich układów, ale przede wszystkim my też jako Straż Pożarna bardzo mocno jeszcze zachęcamy przez 4 lata, bo za 4 lata będziemy wymagali, ale jeszcze na teraz zachęcamy do montażu czujek dymu i czujek tlenku węgla.